Moi chłopaki złote, portowa defansywa, brawo!
Cześć, cześć.
Cześć mały, widziałeś?
Cześć. Nie. Dzień dobry, wyślij mi.
A widziałeś, kto jest w Krakowie wykartowany?
Nie, jeszcze nie, Dante. Ja nie mam czasu, ja mam małe dziecko w domu.
Ja też, ale mam też aplikację Pogoni. Wszystko na jednym miejscu. Aktualności, filmy, zdjęcia, tabela, aukcje, zakupy, tablica.
Tablica?
No, tablica. Nie wiesz, co to tablica i Mariusz? Robisz zdjęcie, wrzucasz na tablicę i kibice widzą.
O, widzę. Nawet serduszko ci dam.
Masz aplikację?
Zainstalowałem, jak nie mogłeś przestać mówić. Lepiej było, jak nie znałeś tego polskiego.
Jest nasz Dąbek. Jedenastka kolejki, defensywny profesor.
Co tam?
A ty masz aplikację Pogoni?
No a jak? A słyszałeś o aukcji dla użytkowników aplikacji? Zwycięzca zobaczy mecz z Cracovią na żywo na nowych trybunach.
E tak, no nie, nie mam czasu. Mam małe dziecko w domu.
To już słyszałeś. A, i fajne zdjęcie na tablicy, ale mały komentarzem wygrywa.
Zanim zapytasz, mam aplikację i mam na to papiery.
Brawo Kuba, brawo Malina. Piękny certyfikat.
A ty co na wszystkich dzisiaj namawiasz? Zostałeś twarzą aplikacji?
Tak, to się nawet rymuje. Aplikacja Pogoni kibica poleca Dante Stipica, nie?
No, prawie, prawie.
A ty masz aplikację?